Elitarna szkoła średnia, uprzywilejowane dzieciaki i tajna organizacja, która knuje coś niedobrego. Ten tytuł zapowiadano już u nas od 2 lat, ale ze względu na zawirowania pandemiczne odkładano w nieskończoność do dzisiaj. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny wrześniowy dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. D.O.G.S. M.A. Bennett to fenomenalna kontynuacja bardzo udanego thrillera młodzieżowego od wydawnictwa Media Rodzina zatytułowanego STAGS, którym zachwycałam się jakieś 3 lata temu. I od razu kilka słów wstępu dla wszystkich, którzy nie czytali pierwszej części. Oczywiście obejdzie się tutaj bez spoilerów. STAGS to skrót od szkoły średniej imienia Aidana Wielkiego w Wielkiej Brytanii, elitarnej szkoły średniej, której symbolem jest jeleń. STAGS to miejsce elitarne, tak elitarne, że uczęszczają do niego dzieciaki elit przede wszystkim, które uznają samych siebie za lepszych od innych. Po tysiącletnich korytarzach szkoły jednak kręci się również kilku rodzynków z niższych sfer. A to dziewczyna z nowobogackiej rodziny, a to chłopak, który być może powiązany jest z rodziną królewską z Rajasthanu, a to dziewczyna, która dostała stypendium. Greer MacDonald, nasza narratorka tej serii właśnie, dostała się do tej szkoły, by bardzo szybko przekonać się, jak traktuje się takich wyrzutków jak ona. Była wyalienowana, skazana na milczenie, tak odrzucona, że w pewnym momencie już po kilku miesiącach samotności pragnęła jakiejkolwiek bliskości po prostu. Kiedy po pierwszym trymestrze Greer wraz z dwoma innymi wyrzutkami otrzymała zaproszenie od najpopularniejszego chłopaka w szkole na wyjazd do jego posiadłości na wieś, no nie wahała się ani chwili. Wkrótce jednak przekonała się, że to był ten weekend, taki weekend, który naznaczył jej życie na zawsze. D.O.G.S rozpoczyna się po finalnych wydarzeniach, które znamy właśnie ze STAGS i z tego co wiem, ta seria jeszcze będzie się kontynuować. Greer trudno jest przejść do porządku dziennego z odkryciami, których dokonała podczas pamiętnego wypadu do posiadłości na wsi. Zdaje sobie jednak sprawę, że przetrwanie za wszelką cenę w tej szkole da jej przepustkę do wymarzonych studiów na Oksfordzie. Jej życiową szansą jest wystawienie spektaklu, który poruszy serca widzów. Wszyscy wokół wystawiają tradycyjne, sprawdzone sztuki Williama Shakespeare'a, nie inaczej, ale Greer chciałaby postawić na coś innego. Greer pragnie zaryzykować. I tak się składa, że okazja nadarza się wkrótce, dlatego że w jej ręce wpadają kolejne akty elżbietańskiego dramatu, elżbietańskiej sztuki Wyspa Psów. Dramatu, który już przed laty, już przed wiekami został uznany za niebezpieczny i za kontrowersyjny. Natomiast jego egzemplarze podobno przed wiekami już zaginęły bez śladu.
Zacznijmy tutaj od ciekawostki, czyli od legendarnej sztuki wspomnianej w powieści M.A. Bennett, czyli od Wyspy Psów. Sztuki, która została wystawiona tylko raz na scenach Londynu w 1597 roku, by chwilę później zdjęto ją z afiszy, teksty zniszczono, a twórców oskarżono i skazano. Podobno była to satyra. Satyra, która na tapet wzięła nie tylko podlizujących się dworzan z dworu Elżbiety I Tudor, ale podobno skrytykowała samą królową. Taka kontrowersja nie mogła przejść bez echa, nie można było jej puścić płazem. I ten właśnie element buntu, tego zbuntowania się przeciwko władzy i tym samym obnażenia jej największych słabości, wykorzystała M.A. Bennett w swoim D.O.G.S. Całą tę serię zresztą, zarówno STAGS, jak i D.O.G.S, jak i kolejne, które nadejdą, prowadzi krytyka uprzywilejowanych grup społecznych nawiązujących do elit Wielkiej Brytanii. W końcu tematem jest tutaj elitarna szkoła, jej założyciele i związana z nią tajna organizacja, której macki sięgają wielu wieków wstecz. A to przecież jest ścisłe nawiązanie do tych elitarnych, prywatnych brytyjskich szkół. W nich również tworzą się specyficzne grupy, panują również bardzo charakterystyczne tradycje. I chociaż zarówno STAGS, jak i D.O.G.S należą do kategorii ściśle thrillerów młodzieżowych, to myślę, że czytelnicy starsi również będą się tutaj świetnie bawić. Tym bardziej, jeśli przepada się za takimi opowieściami w duchu klasycznych filmów młodzieżowych, takich szkolnych z lat 90. Oba tomy są naprawdę napisane na wysokim poziomie. O ile STAGS bardzo mocno trzyma w napięciu, jest takim typowym dreszczowcem, to D.O.G.S nieco spuszcza z tonu. Akcja ogranicza się bardziej do tych szkolnych murów, jednak oczywiście zawraca również w przeszłość, co jest ogromnie ciekawe, tym bardziej jeśli czytaliście pierwszy tom. To czysta frajda z lektury, jedna z tych powieści, które serwują nam i intrygującą fabułę, i pełną zagadek, tajemnic, historię, od której po prostu nie można się oderwać. Miejscami to, słuchajcie, taki Harry Potter, ale bez magii, za to z morderczym twistem. Razem z wydawnictwem Media Rodzina mamy dla Was D.O.G.S do wygrania właśnie, a pytanie konkursowe brzmi: która opowieść, której akcja rozgrywa się w murach szkoły, może być filmowa, serialowa, książkowa, komiksowa, growa, do wyboru do koloru, opowieść jest Waszą ulubioną i dlaczego? Mogą to być stare filmy, mogą to być stare seriale, mogą to być nowe powieści do wyboru do koloru. Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę, a wyniki konkursu pojawią się w opisie pod filmem, jak i w poście dedykowanym na społecznościach YouTube.
Doczekałam się, słuchajcie, nareszcie powrotu do STAGS właśnie, do szkoły świętego Aidana w Wielkiej Brytanii, szkoły tak elitarnej, że wyłącznie dla elit, wyłącznie dla specjalnych bardzo osób. To świetna, miejscami naprawdę mroczna historia, zarówno pierwszy, jak i drugi tom. W drugim ogromnie podoba mi się właśnie to nawiązanie do tej legendarnej satyry z XVI wieku, satyry, która zaginęła, a która być może brzmiała właśnie tak bluźnierczo i obraźliwie, jak ta spisana przez M.A. Bennett. Jestem ogromnie ciekawa, czy ta powieść Wam się spodoba, czy ta seria Wam się spodoba, czy w ogóle pamiętacie STAGS i właśnie związane ze STAGS emocje. Tam było mnóstwo akcji, tutaj tej akcji jest nieco mniej, ale na czym innym opiera się oczywiście fabuła. Poczytajcie sobie o STAGS i o DOGS na blogu Wielkiego Buka również. Pamiętajcie, że również pasuje do wielkobukowego bingo, w które wciąż możecie grać. Do bingo możecie przecież dołączyć w każdej chwili. No a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa! Na Waszym miejscu nadrobiłabym, słuchajcie, premiery książkowe września, żeby wiedzieć, na co warto polować w tym miesiącu, a jest tego sporo. No i słuchajcie, jeśli jesteście tutaj nowi, to zapraszam Was i do subskrypcji kanału. Pamiętajcie o łapkach w górę, będzie mi ogromnie miło. No i również pamiętajcie o dzwoneczku. Dzyń, dzyń. Do zobaczenia!